Sutra Szóstego Patriarchy Zen. Rozdział ósmy. Szkoła natychmiastowa i stopniowa. W czasie, kiedy patriarcha przebywał w Caoch w klasztorze Paulin na południu, Shen Xiu, wielki mistrz, był w Qingnan w klasztorze Yuchuan na północy. Obie szkoły były wówczas w rozkwicie. Ludzie wszędzie nazywali szkołę południową Neng, a szkołę północną Xiu, tworząc tym samym dwie szkoły, południową i północną, odpowiednio natychmiastową i stopniową. Jednakże uczniowie nie uświadamiali sobie podstawowej zasady tych szkół. Tak więc patriarcha zwrócił się do zgromadzenia, mówiąc: w istocie rzeczy istnieje tylko jedna szkoła dharmy, ale ludzie są z południa i z północy. Istnieje jeden rodzaj dharmy, ale jej urzeczywistnienie może być powolne i z zastojami. Cóż więc oznacza natychmiastowe i stopniowe? Nie ma żadnej różnicy pomiędzy tym, co natychmiastowe, a tym, co stopniowe w dharmie. Lecz w ludziach są wybitne zdolności i otępiałość i z tego też powodu mówimy o natychmiastowym i stopniowym. Jednakże uczniowie Shen Xiu czasami kpili z patriarchy południowej szkoły, mówiąc: on nawet nie zna ani jednego znaku, jakie więc ma prawo do znakomitości. Shen Xiu powiedział, on, Huineng, osiągnął wiedzę najgłębszego urzeczywistnienia najwyższej dżniany bez pomocy jakiegokolwiek mistrza. Nie mogę się z nim równać. Co więcej, mój własny mistrz, piąty patriarcha, osobiście przekazał mu szatę i dharmę. Czy uczyniłby to bez dobrej przyczyny? Żałuję, że nie jestem w stanie iść taki kawał drogi, aby być z nim osobiście. Daremne jest to, że otrzymałem zaszczyt od państwa. Wy wszyscy nie powinniście pozostawać tutaj. Kiedykolwiek będziecie mogli, idźcie do Cao Qi studiować i zobaczcie sami. Pewnego dnia nakazał swojemu uczniowi Qi Chengowi: jesteś wybitnie uzdolniony i posiadasz wiele wiedzy. Możesz pójść w moim imieniu do Cao Qi i posłuchać doktryny. Jeżeli potrafisz, zatrzymaj całkowicie w pamięci to, co usłyszysz, wróć i powiedz mi o tym. Qi Cheng przyjął ten rozkaz i poszedł do Cao Qi, gdzie przyłączył się do grupy rozprawiającej z patriarchą, nie mówiąc skąd przyszedł. Wówczas patriarcha zwrócił się do zgromadzenia, mówiąc: w tej grupie schowana jest osoba, która przyszła ukraść dharmę. Qi Cheng wystąpił od razu, złożył wyrazy swojego uszanowania i wyjaśnił cel swojego przybycia. Mistrz powiedział: skoro przychodzisz z Yuchuan, to zapewne jesteś szpiegiem. Nie jest tak, odpowiedział. Jak mogłoby tak nie być, powiedział mistrz. Gdybym tego nie oświadczył, byłoby tak, ale ponieważ oświadczyłem, to nie jest tak. Patriarcha zapytał: jak twój własny mistrz uczy swoich zwolenników? Cheng odpowiedział: zawsze kieruje nas i uczy nas wszystkich koncentrowania się na umyśle i kontemplowania go, aż staje się spokojny, oraz siedzenia w wyprostowanej pozycji przez długi czas bez kładzenia się. Koncentrować się na umyśle i kontemplować go, aż staje się spokojny, powiedział mistrz. Jest chorobą, a nie czystą doktryną.
Krępować ciało poprzez długotrwałe siedzenie, jakąż jest to korzyścią w stosunku do doktryny? Posłuchaj, co mówi mój poemat. Za życia tylko siedzieć, a nigdy się nie kłaść. Po śmierci leżeć jedynie, a nigdy nie siedzieć. To mimo wszystko jedynie sprawa plugawych kawałków kości. Jak coś takiego może być podstawą dla zasług czy przewinień? Xi Cheng raz jeszcze wyraził swój szacunek, mówiąc: studiowałem dharmę w miejscu pobytu wielkiego mistrza Hsiu przez dziesięć lat, nie osiągając jakiegokolwiek urzeczywistnienia. Ale teraz, słysząc ciebie tylko raz, mogę już zrozumieć mój pierwotny umysł. Narodziny i śmierć to bardzo pilna sprawa. Czy mogę cię prosić, abyś z głębi swojego wielkiego współczucia pouczył mnie dalej? Mistrz powiedział. Słyszę, że twój nauczyciel instruuje uczniów w metodach dyscypliny, sila, spokoju, samadhi i mądrości, pradżnia. Nie rozmawiałem jeszcze z twoim nauczycielem. Mówi o dyscyplinie, spokoju i mądrości, ale w jaki sposób to praktykuje? Powiedz mi, abym mógł wiedzieć. Sheng odpowiedział, wielki mistrz Hsiu mówi, że powstrzymywanie się od czynienia jakiegokolwiek rodzaju zła zwane jest dyscypliną, że dokonywanie wszelkiego rodzaju cnotliwych czynów zwane jest mądrością i że uciszenie swojego umysłu zwane jest spokojem. W ten oto sposób mówi. Nie zapytałem cię jeszcze, panie, jaką metodą posługujesz się w nauczaniu ludzi. Mistrz odpowiedział. Gdybym powiedział, że posiadam metodę dla ludzi, oszukiwałbym cię. Trzeba jedynie rozplątać więzy stosownie do okoliczności i to nazywane jest spokojem w jego ogólnym sensie. Tak więc twój nauczyciel może mówić o dyscyplinie, spokoju i mądrości, ale w rzeczywistości nie jest możliwe je pojąć. Tak jak ja to widzę, dyscyplina, spokój i mądrość są zupełnie inne. Hi Cheng powiedział, może być tylko jeden rodzaj dyscypliny, spokoju i mądrości, a więc jak może istnieć jakaś różnica? Mistrz powiedział, dyscyplina, spokój i mądrość twojego nauczyciela są dla osób Mahajany, ale moja dyscyplina, spokój i mądrość są dla ludzi najwyższego pojazdu. Rozumienie urzeczywistnienia w nich obu nie jest takie same i istnieją ci, którym trudno to dostrzec. Posłuchaj mojego sposobu wykładania tego i zobacz, czy jest taki sam jak twój, czy też nie. Dharma, o której mówię, nie jest odrębna od własnej natury. Dharma odrębna od niej byłaby zwana zaledwie formalną mową, a własna natura stale tkwiłaby w ułudzie. Musisz zrozumieć, że wszystkie dziesięć tysięcy dharm wyłania się i działa z własnej natury. To jest prawdziwa doktryna dyscypliny, spokoju i mądrości. Posłuchaj, co mówi mój poemat.
Podłoże umysłu, który niczego nie krytykuje, jest dyscypliną własnej natury. Podłoże umysłu, który nie przywiązuje się do niczego, jest mądrością własnej natury. Podłoże umysłu pozbawionego zamieszania jest równowagą własnej natury. Ani nie powiększać, ani nie pomniejszać, oto diament twojej własnej natury. Czy fizyczne ciało przychodzi, czy też odchodzi, własna natura pozostaje w spokoju. Słysząc ten poemat, Sheng przeprosił patriarchę, podziękował mu i przedstawił niniejszy wiersz. To złudne ciało pięciu skandh, jakże całkowicie iluzoryczne jest ono, gdyż w absolucie prawdziwej takości nawet metoda staje się zakłóceniem. Mistrz zgodził się z tym i ponownie powiedział do Shenga: Pogląd twojego mistrza na dyscyplinę, spokój i mądrość odpowiada ludziom, których wiedza ma jedynie wątłe korzenie. Ale mój pogląd na dyscyplinę, spokój i mądrość odpowiada ludziom z wiedzą o wielkich korzeniach. Jeśli pragniesz urzeczywistnić własną naturę, nie utrzymuj ani idei bodhi, ani nirwany, ani też nie utrzymuj idei wolności od poglądów. Kiedy nie ma ani jednej doktryny do uchwycenia, wówczas możesz spokojnie utrzymywać dziesięć tysięcy doktryn. Jeżeli to rozumiesz, może to być rzeczywiście nazwane bodhi, nirwaną i wolnością od poglądów. Osoba, która urzeczywistniła swoją naturę, utrzymuje ideę lub też nie, jak sobie tego życzy. Idee przychodzą i odchodzą swobodnie, bez wahania czy przeszkód. Są formułowane i stosowane zgodnie z powstałą potrzebą. Używane są takie słowa, jakie są najbardziej stosowne dla odpowiedzi. Jest to wszystko widząca Nirmanakaya, która nie jest różna od własnej natury. Stąd osiąga się boską siłę naturalnego stanu umysłu i samadhi vikridita i jest to zwane urzeczywistnieniem swojej natury. Chi Cheng ponownie z pełnym poważaniem zapytał mistrza, mówiąc: jakie jest znaczenie niepostulowania? Mistrz odpowiedział: tak jest, kiedy własna natura jest wolna od krytykowania, jest nieprzywiązana i niezmieszana, z blaskiem bodhi w każdej myśli. Jest tak, kiedy własna natura jest zawsze wolna od doktrynalnych koncepcji, niezależna i naturalna. Kiedy ktoś całkowicie urzeczywistnił głębię i szerokość, buddyzm we wszystkich jego perspektywach, jaki jest pożytek z postulowania czegokolwiek? Kiedy czyjaś własna natura zostaje urzeczywistniona, urzeczywistnienie jest momentalne, dyscyplina natychmiastowa. Wówczas nie ma tam również stopniowego ani postępującego. Z tego powodu nie postuluj jakichkolwiek stałych doktryn. Kiedy prześcignione zostały wszystkie doktryny i metody, jakże mogą istnieć następujące po sobie stopnie? Chi Cheng wyraził wówczas swe poważanie i powiedział, że pragnie pozostać pomocnikiem patriarchy za dnia i w nocy, bez ustanku.
Był pewien mnich z Kiangsi, zwany Chi Che, poprzednio nazywany Chang Xing-Chang, młody człowiek skłonny do zuchwałości. Po tym, gdy północna i południowa szkoła się rozdzieliły, chociaż obaj mistrzowie zapomnieli o różnicach ty i ja, istniała wciąż rywalizacja i antypatia pomiędzy ich uczniami. Pewnego razu członkowie północnej szkoły ogłosili swojego mistrza, Shen Xiu, szóstym patriarchą. Zazdroszcząc prawdziwemu patriarsze, ponieważ fakt, że otrzymał on przekaz szaty, stał się publicznie wiadomy, polecili Xiangowi pójść i zadźgać go. Mistrz, świadomy zawczasu jego intencji, położył na krześle dziesięć taelów złota. Pewnego wieczoru Xing-Chang przyszedł do pokoju patriarchy, zamierzając wyrządzić mu krzywdę. Wówczas mistrz wyciągnął szyję, aby to przyjąć. Xing-Chang pchnął go nożem trzykrotnie, ale ani razu nie zdołał go zranić. Mistrz powiedział: szlachetny miecz nie chybia. Miecz chybiający nie jest szlachetny. Jestem ci winien jedynie pieniądze, nie jestem ci winien życia. Xing-Chang zemdlał ze strachu i upłynął długi czas, zanim odzyskał świadomość. Wówczas błagał o litość, żałował swojego błędu i wyraził pragnienie przyłączenia się do zakonu. Jednakże mistrz dał mu złoto, mówiąc: lepiej odejdź. Obawiam się, że moi uczniowie mogliby się na tobie zemścić. Któregoś dnia możesz zmienić swój wygląd i przyjść znowu. Przyjmę cię wówczas z ochotą. Xing-Chang przyjął ten rozkaz i uciekł nocą, przyłączając się później do stanu mnisiego. Pewnego dnia przypomniał sobie słowa mistrza i przyszedł z daleka, aby złożyć swoje uszanowanie. Mistrz powiedział: myślałem o tobie przez długi czas. Dlaczego przyszedłeś tak późno? Xing-Chang odpowiedział: po tym, jak otrzymałem twoje przebaczenie za moją zbrodnię, zostałem mnichem i przestrzegałem surowej dyscypliny. Jednakże trudno jest spłacić twoją dobroć inaczej jak przez rozpowszechnianie dharmy pomiędzy ludźmi. Zgłębiałem bezustannie sutrę nirwany, ale nie rozumiem jeszcze doktryny trwałości i nietrwałości. Czy zechciałbyś, panie, z głębi twojego współczucia i wyrozumiałości objaśnić mi to nieco? Mistrz powiedział: nietrwałość jest naturą Buddy. Trwałość to umysł różnicowania wszystkich szlachetności i wad oraz wszystkich doktryn. Hang odpowiedział: to, co właśnie powiedziałeś, panie, jest straszliwym zaprzeczeniem w stosunku do sutry. Mistrz odpowiedział: przekazuję pieczęć umysłu Buddy, jakże więc ośmieliłbym się sprzeciwiać buddyjskim sutrom? Xing-Chang powiedział ponownie: sutra stwierdza, że natura Buddy jest trwała, ale ty wyraźnie powiedziałeś, że jest nietrwała. Sutra mówi również, że dobro i zło oraz wszystkie doktryny wiodące do przebudzonego umysłu są całkowicie nietrwałe, ale ty wyraźnie powiedziałeś, że są trwałe. Są to bezpośrednie sprzeczności, które cofają mnie znowu w większe wątpienie i pomieszanie.
Mistrz odpowiedział: Słyszałem pewnego razu mniszkę Wu Qin Tsang, jak śpiewała sutrę Nirwany i kiedy przedyskutowałem ją z nią, stwierdziłem, że ani jedno słowo, ani jedna moja idea nie były niezgodne a sutrą. To odnosi się również do twojego wypadku, ponieważ ostatecznie nie może być jakiegokolwiek dualizmu. Chang powiedział: Moja zdolność rozumienia jest płytka i tępa, ale chciałbym, abyś pomimo tej trudności zechciał mi to objaśnić. Mistrz powiedział: Czyż nie rozumiesz? Jeżeli natura Buddy byłaby trwała, jaki pożytek byłby z dalszego mówienia o szlachetnościach i błędach i o wszystkich różnych doktrynach? Ponieważ wówczas nawet po nieskończonej ilości kalp nie byłoby ani jednej osoby, w której mógłby pojawić się umysł Bodhi. Dlatego, kiedy mówię o nietrwałości, jest to dokładnie to, co miał na myśli Buddha, kiedy wypowiedział doktrynę prawdziwej trwałości. Co więcej, jeśli by absolutnie wszystkie rzeczy były nietrwałe, wówczas każda z nich posiadałaby oddzielną, własną naturę, aby przechodzić przez narodziny i śmierć, i wówczas prawdopodobnie trwała natura nie mogłaby być powszechnie rozprzestrzeniona. Dlatego, kiedy mówię o trwałości, jest to dokładnie to samo, co miał na myśli Buddha, kiedy wypowiedział doktrynę prawdziwej nietrwałości. Budda zrobił to dlatego, że zwykli ludzie oraz niezwiązani z dharmą mają skłonność do błędnego poglądu na trwałość. Wszyscy ci, którzy podążają za drugim pojazdem, mylą prawdziwą trwałość z nietrwałością i przez to wytwarzają osiem opacznych poglądów. Stąd ostatecznym, ezoterycznym znaczeniem sutry Parinirwany jest rozbicie tych jednostronnych poglądów i objaśnienie prawdziwej trwałości nitya, prawdziwej szczęśliwości sukha, prawdziwej jaźniowości atman i prawdziwej czystości vishuddhi. Ale ty przez to, że podążałeś za samymi słowami, całkowicie rozminąłeś się ze znaczeniem i wziąłeś wyzwolenie za nietrwałe, a pewność śmierci za trwałą, źle rozumiejąc przez to ostateczną, cudowną i końcową analizę Buddy. Chociaż przeczytałeś sutrę tysiąc razy, to cóż ci to da dobrego? Xing Chang wszedł nagle w stan wielkiego urzeczywistnienia i wypowiedział następujący wiersz. Ponieważ niewtajemniczeni dążyli płe do opanowania nietrwałego umysłu, Budda mówił o trwałej naturze. Ten, kto rozumie, że jest stosowny do warunków sposób, jest jak naiwna osoba zbierająca kamyki, biorąc je za klejnoty. Chociaż obecnie wcale się nie wysilam, jednakże natura Buddy objawia się. Gdyby nie nauka patriarchy, nie doszedłbym do niczego. Mistrz powiedział, teraz istotnie rozumiesz to dokładnie. Muszę cię teraz nazwać Shichcie. Składając swoje pełne szacunku podziękowania, He odszedł. Mistrz zauważył, że niektórzy wyznawcy różnych sekt kłopotali go pytaniami wyrastającymi z ich wypaczonych umysłów i że było wielu takich, którzy gromadzili się na jego zebraniach. Jednakże przemówił do nich ze współczuciem słowami: Studiujący dharmę, wszystkie dobre i złe myśli powinny zostać całkowicie usunięte. Istnieje coś, czemu nie można dać nazwy i my nazywamy to własną naturą. Jest to w swojej istocie niedwoiste, tak więc nazywamy to prawdziwą naturą. Na tej prawdziwej naturze pewnie osadzone są wszystkie te nauki. Na ich napomknienie powinniście urzeczywistnić ją sami. Wszyscy, którzy słuchali tych uwag, złożyli mu hołd i pokornie poprosili go, aby był ich mistrzem. Przypisy. Przypis jeden. Xingnan, jedna ze starożytnych dzielnic Xin, która obecnie reprezentowana jest przez prowincję Hunan, Hupeh i część Kwejkow. Klasztor Yuchuan był umiejscowiony w południowej części tej dzielnicy. Koniec przypisu. Przypis dwa. Qi Cheng, pochodzący z Qizhou, zamieszkujący w klasztorze Yuchuan i pomocnik Shen Xiu. Koniec przypisu. Przypis trzy. Ani nie powiększać, ani nie pomniejszać. W formalnym tego znaczeniu w buddyzmie chodzi o doświadczanie każdego wydarzenia właśnie takim, jakie jest, o widzenie rzeczy lub osób takimi właśnie, jakie są, bez ich powiększania czy pomniejszania przez czyjeś własne przywiązania, niechęci lub z góry powzięte idee. Robić to właściwie jest początkiem rozumienia takości. Koniec przypisu. Przypis cztery. Oto diament twojej własnej natury. Diament, wadżra, reprezentuje niezniszczalność, trwałe i niezmienne wartości czyjejś własnej natury. Koniec przypisu. Przypis pięć. Nawet metoda staje się zakłóceniem. Metody, dharmy, dharma, doktryny. W prawdziwej takości nie ma ani jednej metody, rzeczy lub doktryny, która mogłaby zostać zakłócona. Istnieją metody lub sposoby praktyki, które po osiągnięciu celu są porzucane. W Sutrze Diamentowej, rozdział sześć, Buddha mówi, nawet metody, doktryny powinny zostać porzucone. Jest tak, ponieważ są one jak tratwy lub łodzie służące osiągnięciu przeciwnego brzegu, a kiedy już tam jesteś, po cóż je zatrzymywać? Dlatego na tym etapie nawet metoda staje się przeszkodą. Koniec przypisu. Przypis sześć. Ani też nie utrzymuj idei wolności od poglądów, wolność od poglądów. Uwolnienie umysłu z wszystkich utwierdzonych konceptualizmów. W tym wypadku sutra przestrzega nawet przed posiadaniem koncepcji uwolnienia umysłu od koncepcji. Koniec przypisu. Przypis siedem. Naturalny stan umysłu Iśwara. Umysł uwolniony tak od ograniczeń, jak i od złudzeń. Umysł znajduje się w swoim naturalnym stanie i przez to może okazać całą swoją moc we wszystkich aspektach. Koniec przypisu. Przypis osiem. Samadhi Vikridita. Vikridita gra, zabawa. Samadhi krańcowość spokoju, w której oświecenie jest osiągnięte. Tak więc jest spokojnością, która jest tak naturalna, że podobna jest do zabawy lub gry, to jest bez skrępowania. Koniec przypisu. Przypis dziewięć.
Shih Che, pochodzący z Kiangsi. Jego imię She oznacza rozumienie na wskroś, co tłumaczy wygłoszoną do niego ostatnią uwagę mistrza. Muszę cię teraz nazywać Cich Che, zdecydowany rozumieć na wskroś. Koniec przypisu. Przypis dziesięć. Osiem opatrznych poglądów. Cztery cechy zwykłego życia. Nietrwałość anitya, cierpienie dukkha, bezjaźniowość anatman i nieczystość avimala są błędnie uważane przez zwykłych ludzi i tych, którzy nie są na drodze, za cztery wartości trwałości, odpowiednio stałość, przyjemność, osobowość i czystość. Ci z drugiego pojazdu zaprzeczają istnieniu ostatnich obecnie i w nirwanie, podczas gdy mahajanista obstaje przy istnieniu w nirwanie trwałości, przyjemności, osobowości i czystości. Koniec przypisu.